A co ty w końcu przeczytałaś? Bo do dzisiaj nie powiedziałaś mi, o jaką książkę chodzi.
O niesamowitą książkę.
Tak? A co to jest? Bestseller?
Trudno powiedzieć, to z pewnością fantasy, choć nie tylko. Akcja rozgrywa się w tajemniczym lesie, czujesz się w nim wspaniale.
Przeczytałaś już? No powiedz, jak to się skończyło?
Nie wiem, w nocy zasnęłam nad książką, ale co ciekawsze, śniła mi się końcówka. Tam było tak. Patrz, patrz!
Tak? I co dalej?
One są niemożliwe! Powiedz mi, że nie śnię.
Według mnie nie, bo jeżeli ty śpisz, to ja też śpię, a ja nie czuję, że śpię.
One tam są! Krasnoludki, o których czytałam i śniłam.
Ale śmieszne są.
Masz aparat?
Mam.
To chodź zrobić zdjęcia.
Halo? Halo, proszę pani! Znowu udają, że nie słuchają! Ale bezczelny, on siedzi mi na głowie. Nie, ła, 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 to mój nos, ła, nie mogę oddychać!
Dobrze, dobrze, chodźmy tutaj. Tu będzie bardzo dobrze, ale...
Ale tu...
Nie, nie, stań tutaj, proszę cię, proszę, stań tu.
Ale ja, ja wolę z tej strony.
Tak, tu, dobrze, tu. Okej. Stań. Okej. Słuchaj, jak wyglądam? Ten profil lepiej czy tamten? Bo ja mam, wiesz, ja mam problemy z profilami, ja nie wiem, który jest. Tak, ale, ale wiesz co, yy, do, do, dobrze. To patrz, jak wyglądam.
Super.
Jak makijaż? No, cała zdenerwowana dzisiaj rano. Dzień dobry, witam Państwa w moim programie. Z moją walizką. Jesteśmy jak zwykle w magicznym miejscu. Czas i historia mieszają się, aby stworzyć inny wymiar. Dziś jesteśmy we Wrocławiu, w miejscu, w którym odbyć ma się spotkanie wszystkich krasnoludków, małych i dużych. Bo to właśnie dziś jest Światowy Dzień Wszystkich Krasnoludków. Ale kilka z wrocławskich krasnali zostało wcześniej ukradzionych. My zbadamy tę sprawę dla Państwa i serdecznie zapraszam na reportaż. Proszę Państwa, dzisiaj rzeczywiście jest Dzień Krasnala. Udało mi się znaleźć kilku z nich. Oto oni.
Cudownie! Bardzo fajne. O, bardzo, bardzo fajne. Naprawdę niesamowite. Tak, o! Nie, to nie, to dzień dobry powtarzam. Dzień dobry. O, excuse me, but you speak English? Yes, tak. Ale witam się dzisiaj. Happen. Okay. O, okay. It's, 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 goodbye. Goodbye.
Dzień dobry, witamy w naszym programie Z moją walizką. Dzisiaj gościmy szczególnego gościa, pana Krasnala. Dzień dobry, jak pan się tutaj znalazł?
Bonjour, vous avez fait bon voyage?
Euh, pour nous, c'était une petite balade. Nous sommes habitués à voyager.
Mieliśmy, słyszeliśmy o wielkim spotkaniu we Wrocławiu.
Ale czy to jest pana pierwszy raz we Wrocławiu?
Combien de fois êtes-vous venu ici?
On, on, on fait depuis euh, longtemps, ils arrivent très souvent dépassés par la Pologne grâce à un réseau sous terre euh, qui nous avons pour éviter euh, les, pour, pour éviter les embouteillages, les gares euh, d'échappement qui nous compliquent la vie de la petite île.
Tak, bardzo sympatyczne miasto.
E, tak, ale czy zgodziłby się pan z twierdzeniem, że krasnoludki to istoty bardzo pracowite?
Est-ce que vous travaillez beaucoup?
Non, chez nous, le travail, c'est un moyen de création et permet aux gens d'exprimer leur talent.
Przykładem są krasnale, które pomagały nosić papiery i bibuły. Tutaj pod ziemią, w Polsce, pracowały dzień i noc.
Tak, ale jednak e, jako że jest pan krasnalem, to jest pan bardzo wysokim krasnalem. Z czego to wynika?
A quelle heure?
Entre minuit moins cinq et le deuxième coup de minuit.
Trzeba bardzo szybko się poruszać, bo można zastygnąć w miejscu, w którym jesteśmy. Wtedy jest już dla nas za późno.
Niestety ja wytłumaczę naszym widzom, o co dokładnie chodziło. Niestety dwa krasnale zastygły w miejscu podczas swojej podróży godzinnej. E, Musimy zdementować plotki, które krążyły we Wrocławiu, że zostały one skradzione. Nic takiego nie miało miejsca, krasnale są i będą i to zawsze we Wrocławiu.
Sieci telefony między sobą, które gadają.
Dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Tak? O!
Ile
A pan, o, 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 śmiechy pana dobrze. Tak. Będziemy pamiętać.
Z czym wam się kojarzy mm, taka istota, która jest mała, jest z brązu, e, no jest ich troszkę we Wrocławiu, ma w sobie G P S, a na dodatek jest lubiana przez, bardzo uwielbiana przez dzieci.
Nie wiem.
No to nie wiem.
Jakiś chochlik, krasnoludek.
C'est vrai, ça fait partie de notre culture bretonne, les lutins de la lande bretonne. Et les lutins sont des personnages sympathiques.
Krasnale. Ach, Zwerge, Zwerge.
Ja, Zwerge, Zwerge auch.
Z czym wam kojarzy się pomarańczowa alternatywa?
No ja nie wiem.
Więc to chodziło o krasnoludki wrocławskie na pomarańczowo ubrane. Cykl takich happeningów, które się odbywały w stanie wojennym.
Proszę Państwa, jesteśmy teraz na Jatkach. Przyszliśmy tutaj specjalnie, żeby porozmawiać z naszym gościem, krasnoludkiem. Ale jak sami Państwo widzą, nie ma go. Poszedł sobie gdzieś w nocy i niestety nie zdołał wrócić i zastygł w miejscu. Możemy spodziewać się go dziś po północy. Mamy nadzieję, że dostarczyliśmy Państwu wielu niesamowitych wrażeń. Ale jeżeli są wśród Państwa osoby, które jeszcze nie zdołały uwierzyć w krasnoludki, to zapraszamy na Więzienną bądź pod Pocztę Główną przed północą, gdzie sami Państwo zdołają się przekonać, że one naprawdę poruszają się i naprawdę mają w sobie tę niesamowitą moc. Proszę Państwa, i to by było dzisiaj na tyle. Co prawda jedzie samochód, ale my się tym kompletnie nie przejmujemy. Niech on sobie przejedzie, a my będziemy kręcić dalej. Serdecznie dziękujemy za wspólną podróż po zabytkach <laughs> Wrocławia. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Przepraszam najmocniej. Proszę Państwa, to już by było na tyle. I to już by było na tyle. Na... Jeszcze raz. No i co, to było na tyle. Słuchaj, dobra byłam.
Hej, hej! Hej, śpisz? Co? Co? Chodź, chodź, idziemy, nie ma nikogo!